Blanka, jesteśmy pierwszy raz na TikTok Awards Polska. No właśnie, jakie emocje ci towarzyszą?
Jestem niesamowicie podekscytowana. Jest to dla mnie zaszczyt, że jestem nominowana e, w kategorii Artysta Roku i nie mogę się doczekać.
A ty lubisz w ogóle platformę TikToka?
Ja kocham TikToka, jestem totalnie uzależniona od TikToka. E, Stety i niestety, bo zabiera to bardzo dużo mojego czasu, ale to jest mój totalnie guilty pleasure i często łapię się na tym, że jak e, jem sobie coś albo chilluję na kanapie, to po prostu odpalam automatycznie TikToka.
Ile godzin dziennie potrafisz po prostu zmarnować na TikToka?
Szczerze nie wiem i chyba wolę nie wiedzieć. Chyba wolę nie sprawdzać.
Ale potrafisz tak na przykład godzinę, dwie tam scrollować?
Easy, easy, a przed spaniem to już w ogóle masakra.
No i potem wyspa-, niewyspana wstajesz, rozumiem?
Tak, tak.
Ach, ten TikTok. A co lubisz na tym TikToku właśnie oglądać?
Ech, bardzo dużo wyświetla mi się mm, w moim D C em, choreografii, różnych tanecznych filmików. Bardzo dużo inspiruję się też, e, też nimi, zachowuję sobie, zapisuję i lajkuję. Wysyłam mojej choreografce jakieś różne e, pozy, różne e, fikołki, przewroty, różne rzeczy, które chcę wykorzystać w mojej choreografii. Często też różne outfity też sobie zapisuję jako inspirację, więc raczej modowo, tanecznie, show, to są rzeczy, które mi się dużo wyświetlają. No i jakieś śmieszki, głupoty.
A powiedz mi, czy już ci się wyświetlają na przykład konkretne tańce, które chciałabyś zatańczyć w Tańcu z Gwiazdami?
Tak, wyświetlają mi się, bo ja ich szukam, bo ja ich szukam, szukam ich po edycjach, e, też amerykańskich, polski, polskiej oczywiście, więc, e, rzeczy, które już były, sobie podglądam, patrzę, analizuję i kombinuję już coś.
Czyli tam w głowie już jakieś pomysły powstają.
Zacieram rączki, słuchajcie.
A na jakiego tancerza zacierasz rączki? Bo rozumiem, że jeszcze nie znasz.
Jeszcze nie znam i szczerze mówiąc, e, na żadnego nie zacieram moich rączek.
Ale powiedz, wolałabyś nowicjusza, czy jednak takiego, który już zna się na tym programie?
Ojejku, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, zależy. Nie wiem, szczerze jestem, jestem ciekawa i wydaje mi się, że co ma być, to będzie.
Okej. Ale jakaś cecha osobowości, żeby był właśnie z humorkiem, albo właśnie taki rygorystyczny, że trening to trening?
Tak. Ja bym chciała to i to najlepiej, bo wydaje mi się, że ja też jestem trochę połączeniem tego, że jestem zafiksowana i, i, e, obsesyjnie skupiona na czymś często. Mm, natomiast z drugiej strony, e, cały czas się z czegoś chichram, więc chciałabym, żeby to było połączenie tych dwóch cech.
A powiedz mi, czy na widowni będziemy na przykład spotykali Malika Montanę?
<laughs> Wyobrażam to sobie. E, słuchajcie, e, nie no, dlaczego?
No bo ym, jesteście znajomymi przecież.
No jesteśmy znajomymi, no tak, ale raczej nie aż tak bliskimi.
No.
Aha, okej, czyli dementujemy wszelkie tutaj artykuły medialne, że jakiś romans między wami jest.
Tak, dementujemy.
No dobra. Czyli po prostu e, tak lubicie sobie tam czasem podkręcić atmosferę.
No właśnie nie, właśnie my nic nie podkręcamy absolutnie, po prostu się kolegujemy, jesteśmy przyjaciółmi, wspieramy się em, i tyle.
Ja sobie teraz wyobraziłem wasz duet, w sensie wo- jeszcze z tym tancerzem, to wasze trio, bo tak czasami jest, że się zaprasza gwiazdę. No tak byś zaprosiła Malika, wyobrażasz to sobie?
Wow, nie wyobrażam sobie tego szczerze na ten moment. Ale fajnie, że ty sobie to wyobrażasz.